Jak zwykle miłośnicy dobrej książki nie zawiedli i w środę licznie odwiedzili Puławską Bibliotekę Miejską, gdzie odbyło się spotkanie z autorką książek reportaży, finalistką międzynarodowego konkursu o nagrodę imienia Ryszarda Kapuścińskiego, a także laureatą nagrody Grand Press. Iza Michalewicz, bo o niej mowa, zaprezentowała w Puławach swoją najnowszą książkę, a w zasadzie reporterską biografię zatytułowaną Villas. W szarych czasach PRL-u Violetta Villas była jak malowany ptak. Zachwycano się jej głosem, pisano, że jest białym krukiem wokalistyki. Śpiewała i grała w filmach i musicalach, występowała w paryskiej Olimpii i nowojorskim Carnegie Hall. Przez kilka sezonów była gwiazdą rewii Casino de Paris w Las Vegas. Często krytykowana w Polsce za styl i ekstrawagancję, za granicą przyjmowana entuzjastycznie przez publiczność i recenzentów. W reporterskiej biografii pod tytułem Villas Iza Michalewicz i Jerzy Danielewicz szukają odpowiedzi na pytanie, jak to możliwe, że jedyna w swoim rodzaju artystka nie tylko nie zrobiła kariery na miarę swoich możliwości, ale spędziła starość niemal w ubóstwie, wyobcowana w atmosferze niezdrowej sensacji. Nowe wydanie wzbogacono o dwa rozdziały opisujące to, co działo się po śmierci gwiazdy w grudniu 2011 roku, w tym m.in. postępowanie spadkowe i historię Elżbiety Budzyńskiej, opiekunki Villas.